Siemanko, jestem Witek, witam Was w drugim odcinku z ciekawostek z My Summer Car z 2016 roku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam 5 ciekawostek. Zapraszam do oglądania. Kiedyś przy drewutni znajdował się wychodek, w którym mogliśmy zapisywać grę. Gdy kiedyś przekręciliśmy kanister z benzyną, można było zauważyć ślad benzyny, który się wylewa. Kiedyś w Gifu nie było pasów oraz nie można było się kłaść spać. Kiedyś w grze nie było klucza do świec. Świece zakręcało się ręcznie. Kiedyś w grze nie było paliwa do silników dwusuwowych, dlatego motorówka kiedyś miała nieskończone paliwo. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film Ci się spodobał, możesz zostawić suba i łapkę w górę.